Siemanko, jestem Homie, witam was w kolejnym filmie z G T A Online. Dziś tak naprawdę będzie tylko misja, ponieważ e, dalej jestem na etapie robienia tych badań. No i okazało się, że to, to nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać, żeby je zrobić wszystkie bez kupowania. Ponieważ mam na razie chyba osiem badań i po sześciu zacząłem je kupować. Tak, mam osiem badań. Zacząłem je po prostu kupować, ponieważ to jest tak czasochłonne. Zobaczcie, że daje mi na razie słabe te modyfikacje, bo z S M G nie strzelam, więc nie potrzebuję raczej holograficznego celowniku do niego. Tym bardziej, że jeśli już strzelam, to w misjach, gdzie, które robię po cichu, więc nie potrzebuję aż takiego zoomu chyba. No nieważne. Nie wiem, czy to zwiększa zoom, czy coś. Zobaczymy, jak to zamontuję sobie. Celownik noktowizyjny jest tak naprawdę shitem, wielkim shitem, bo noktowizja jest słaba. Dużo lepsza jest termowizja, na którą czekam, aż ją odblokuję. Celownik optyczny do pistoletu wersja druga to jest chyba hit, bo ja nie chcę tego, nie potrzebuję tego i nie będę tego używał. Tutaj to, co jest najlepsze, najlepsze co do tej pory odblokowałem, to wyposażenie balistyczne, czyli ten ciężki strój. Będziemy sobie go testować i zobaczymy, jak dużo on zniesie, jak dużo zniesie postać wyposażona w taki strój. Bateria rakiet namierzających do przyczepy przeciwlotniczej. Tego nie będę używał, ponieważ nie zamierzam tej przyczepy na razie kupować. I nie wiem, czy w ogóle ją kupię, bo nie wydaje mi się, że będzie mi jakoś potrzebna, bo jeśli Hydra będzie chciała mnie zestrzelić, to tak czy siak mnie zestrzeli. Prędzej czy później zrespi sobie nową i mnie zestrzeli, kiedy nie będę uważał. Tylne wieżyczki do mobilnego centrum operacyjnego może sobie kupię, ale jeszcze nie jestem pewny. Miny zbliżeniowe to jest bardzo dobre, ja to będę chciał mieć, jeśli to się da, dla wybranych pojazdów. No jeśli do Tampy to można zamontować, to będę to miał w Tampie. Jeśli do B W P się da, no to na sto procent będę miał w B W P. Tutaj jest oznaczenie smugi do broni. Może sobie to zamontuję w jakiejś broni, może nie. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało w ogóle. I kolejne oznaczenie mi się odblokowuje, jakaś pantera, czy co to jest. O, przyspieszymy sobie od razu te badania, zobaczymy, czy to jest do broni, czy do pojazdu. Eee, oznaczenie dla wybranych broni w warsztacie. No spoko. No i kolejne oznaczenie, ależ ta gra mnie kocha. Otóż to, właśnie tak to wygląda. Ale dobra, ja te, ja te badania będę kupował teraz. Yy, według moich obliczeń wszystkie badania kosztują około ośmiu do dziesięciu milionów, coś koło tego. E, to znaczy ja to mogę policzyć, wystarczy, że sobie wpiszę w kalkulator.
No i tak, mamy czterdzieści pięć badań, tak? O ile się nie mylę. O, dobra, badania zakończone, ale pokażcie mi, ile jest tych badań. Tak, czterdzieści pięć badań, czyli dwieście dwadzieścia pięć, bo tyle zapłaciłem i to było tuż po rozpoczęciu badania, więc yy, powiedzmy, że dwieście dwadzieścia pięć razy czterdzieści pięć to jest dziesięć milionów sto dwadzieścia pięć tysięcy. Właśnie tyle kosztuje wykupienie wszystkich tych badań. Yy, nie wiem, czy ktoś to kupił, czy nie, ale jeśli teoria, którą mam jakby od poprzedniego odcinka w głowie, jest prawdą, czyli jeśli faktycznie badania przyspieszają proces produkcji tego towaru, to trzeba je zrobić prędzej czy później. Więc e, zrobimy sobie jakby, kiedy będę już robił podsumowanie tych kosztów e, i tak dalej, i tak dalej, zrobię sobie dwie wersje. Wersję z badaniami i wersję bez. I zobaczymy, kiedy by się to zwróciło i zobaczymy, jaki będzie czas produkcji i tak dalej, i tak dalej. Więc film, w którym będę mówił, jak zarabiać na tym D L C, tak jak mówiłem o poprzednich D L C, może się troszkę przedłużyć w czasie, bo muszę zarobić dziesięć milionów i dopiero wtedy będę mógł e, sprawdzić tak naprawdę, ile trwa produkcja i wypowiedzieć się na ten temat, bo tak to tak naprawdę nic mi to nie daje, bo teraz mogę powiedzieć, że to jest kompletnie nieopłacalne, ale może się okazać, że później czas produkcji zejdzie do tak krótkiego czasu, że to będzie najlepszy ze wszystkich sposobów zarabiania. Zobaczcie, że to jest bardziej rozbudowane niż poprzednie D L C, tak? Bo tutaj jakby więcej czynników wpływa na to, jak szybko i jak dużo zarabiamy, tak? Znaczy może nie jak dużo, bo jak dużo to raczej tylko ulepszenia, ale jak szybko, no to te badania to jest taki spory czynnik, powiedzmy, bo trochę to trwa, tak? I trochę trzeba w to wyładować, jeśli nie chcemy, żeby to tyle trwało. Mogę już kupić następne badanie? Yy, nie mogę. To może by się to szybciej robiło, co? Ale spoko, bo w sumie jak teraz już wszystkie te skiny się zbadają, to będę mógł sobie spokojnie yy, będę mógł sobie spokojnie badać normalne rzeczy. Pójdę sobie jeszcze do centrum operacyjnego i zobaczę, co daje ten celownik holograficzny do S M G. Chociaż nie, nie mogę teraz stąd wyjechać, a boję się, że ktoś mnie wysadzi, jak stąd wyjadę, więc... Chociaż...
Nie wiem, czy ktoś, no jest ktoś w okolicy, więc odpuszczę sobie. Tym razem będziemy to wszystko testować po kolei, ale to już po odblokowaniu wszystkiego, tak? Zrobimy sobie e, osobny film poświęcony wszystkim broniom i wszystkim ulepszeniom do tych broni. O, zobaczcie, że już się badanie zaczęło pojawiać na pasku, więc możemy je przyspieszyć i zobaczyć, e, co tam nowego będzie. Ok, klikamy Enter. Kliknij, aby wejść. Badania. Przyspiesz badania. Zabrało mi pieniążki kolejny raz. Wybranych broni. Ok. Wieżyczka do, do centrum operacyjnego. Czy do przyczepy tylko? Nie, to jest pelotka do przyczepy. No to trudno, niech się to robi. Ja sobie będę tutaj kupował to wszystko. A tymczasem zostawiam was z misją kolejną już i żegnam się z wami. Trzymajcie się. Cześć!
Po wielu próbach udało się. <laughs>
No, zobaczymy, czy następną misję nagramy bez problemu. Jak ja driver.
We've been burned. Collect the truck tractor, pick up the trailer, and get it down to the docks.
Ty tam kolektę, a ja do środka idę.
I don't know how they're onto us.
Będę strzelał.
I mean, it might be all the weapons on this thing. Ugh. They'll help you get away from the bad guys anyway.
Do, do tylnych działek.
Jak ona pusta?
Staj, siadaj.
Do tylne? Dobra. Nie wiem, czy to, to, to są tylne? Każdy osobno się steruje? Sprawdzałeś to, czy jak?
Znaczy, nie sprawdzałem, ale no, na pewno nie jest tak, że to...
Surveilling these actors for days in this thing. We cannot let it get into enemy hands, and we cannot lose it.
A, tutaj też jest ten granatnik.
Get it to the drop and look out. Here comes trouble. Enemy agents are almost on top of you.
Zara wojna, ty.
<laughs> Najlepsza jest ta majestatyczna cisza. Do tyłu.
The enemy has units in the air, some rather serious units, by the They'll be all over you.
Jak tu bombardują, ty.
Try and take them out. Do not slow down.
A nic nie widzę. O, teraz.
I teraz. Wojna.
They're on you now. Look out. As you can probably see, the enemy aircraft has significant ordnances, but they'll have a hard time targeting you if you keep moving.
Ty, ci z przodu to mnie spowalniają trochę.
Stop, you die.
To może ja na przód się przełączę, co?
That's your
Nie, lepiej z tyłu być.
Chociaż że nie, z tyłu też ja.
People in the trailer, use the mounted turrets to blast anyone in your way. I know, it's going to be a little messy, but this is how the sausage gets made.
O, jak oni siedli na dachu?
Watch the skies.
Dobra, drzewo. <laughs> Za... Uderzyłem w drzewo, nie?
Ue, dużej.
Dobra, chyba będzie replay zaraz.
Awaria.
Cleaning service or something on the side of our van.
A nie, strasznie wolno to idzie, wiesz?
Ośmiech. No, powiem tak, no fajnie się strzela.
No a jak?
To reiterate, do not stop until I found a way to protect you from this ordnance.
Centrum miasta, tu nalot bombowy.
Think I might have something to disable their targeting. Just need a little more time.
Raz widziałem ten odrzutowiec. I na tym się skończyło.
Okay, we found a vulnerability. Missiles will be down. Blocking them now. How you like that? Take out the rest of these scumbags and bring in our truck.
No posunąłby się ten.
I think that was the last one. Good work.
No i cisza.
You can bring it in now.
Krótka ta misja, szczerze mówiąc.
Tą misję jako działowy. No i porobione.
I guess the enemy's getting smart.
Ale jaka, wiesz, taka, taka cisza na tym działku, jak siedzisz, nie?
Gone are the days you can park an armored truck trailer with onboard weapon
Tylko te wybuchy słyszysz i tyle.
No.
system outside someone's house and hope to hear their deepest secrets. You live and you learn.
Taka mierna, szczerze mówiąc. Przejechaliśmy się, postrzelaliśmy.
Przejedź, przejedź, postrzelaj, no, no i tyle.